11 listopada, Święto Wolności. W Poznaniu odbyła się defilada wojskowa. Polska po 123 latach niewoli odzyskuje niepodległość. W Wielkopolsce nie od razu było to dane. 27 grudnia 1918 roku Wielkopolanie chwytają za broń i walczą o swoją niepodległość. Na wskutek dobrej organizacji i waleczności żołnierzy powstanie dobiega końca. 16 lutego 1919 roku zawarty został rozejm w Trewirze, który generalnie zakończył działania wojenne na terenie Wielkopolski. Walki w niektórych regionach Wielkopolski nadal trwają.
Dowódcą kompanii Honorowej Instytutu Wojsk Lądowych w Poznaniu. Dowódcą kompanii jest kapitan Mohamed Daoud.
Wojska powstańcze wyzwoliły spod władzy niemieckiej niemal całą Wielkopolskę.
Dowódcą jest chorąży Robert Kuśnik.
Za koniec powstania uznaje się likwidację frontu wielkopolskiego, która nastąpiła 8 marca 1920 roku.
31. Baza Lotnictwa Taktycznego Poznań w Cieszynie. Dowódcą pododdziału jest kapitan Bogdan Napierała.
Powstańcze zdobycze dały odrodzonej Polsce całą Wielkopolskę, co potwierdził traktat wersalski
Dowódcą Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu.
z dnia 28 czerwca 1919 roku.
Dowódcą kompanii honorowej jest kapitan Sławomir Pawłowiak.
Powstańcza Armia Wielkopolska została uznana za armię sprzymierzoną, co w efekcie dało bardzo pozytywne wyniki dotyczące Polski w postanowieniach traktatu wersalskiego.
Rezerwa Strażacka Służby Więziennej. Dowódcą kompanii jest kapitan Adrian Piechow.
Powstanie wielkopolskie przyczyniło się do tego, że cała Wielkopolska wraz z zdobyczami została wcielona do Rzeczypospolitej.
Rezerwa Administracji Skarbowa. Dowódcą pododdziału jest starszy aspirant Krystian Zaremba.
Na łamach prasy i w mediach spotykałem się z takimi zdaniami, że Wielkopolanie mało przywiązują uwagi do święta wolności.
Drużyna Reprezentacyjna Armii Wielkopolskiej Królestwa Wojska Polskiego. Dowódca pododdziału chorąży Marek Orłowski.
To jest, proszę Państwa, nieprawda. My w tej wolności jeszcze tego 11 nie mieliśmy i musieliśmy o nią walczyć.
31.
To też jeszcze więcej sobie ją cenimy.
Rezerwa Głównej Służby Wojskowej Armii Krajowej. Lotnisko autobusowe.